Hejka, gdzie to ja mam poziom? Gdzie wy jesteście? Co tu się stanęło? Gdzie wy jesteście? To się nagrywa? Co? Ach, nagrywa się. Dobra. Mam was. E, zrobimy sobie dzisiaj aesthetics. Pokój, pokój i to będzie ten pokój. No, dobra. Zaczniemy sobie od podłogi. Aesthetics. To powinien być taki, takie płytki damy. I damy, damy, damy te czy te, te. Łóżko będzie to, żeby po prostu się pasowało. Aesthetic Safa to będzie ta. I tu będzie jej toaletka. Siedzenie też Aesthetics. Te dwa będzie miała. I tutaj zrobimy sobie biurko. Biurko takie szybkie to jest dosyć, ale będzie tutaj dane światełka, będziemy robić postać, więc spokojnie. Będzie też rodzina kolejna. Yy, damy jej to biurko. Będzie rodzina kolejna, więc jeśli będziecie chcieli, yy, będzie tam no, dużo osób i dziękuję za bardzo cztery subskrypcje. Yy, osoby, które mnie subskrybują, wiem, że kto mnie, dwie osoby, które mnie subskrybują, bo to są z mojej klasy, bo mi powiedziały, ale te, które mnie, które ta kolejna dwójka, to proszę, żeby się po prostu napisała pod tym filmem komentarz, ja cię zasubskrybowałam. Dla mnie po prostu, e, jeśli nagrywacie na YouTube, to też dostajecie ode mnie subskrypcję, jeśli będą mi się filmy podobać. Hmm. No tak gadu gadu, a tu mamy bardzo dużo rzeczy. Weźmiemy sobie te dwie, są bardzo i do tego tą. Szukamy, no będziemy mieli pyk. Aha, skam. To jest jej ulubiona marka kosmetyczna. Ona ma z nimi czasami współpracę, dajmy. Tutaj będzie miała. No i tutaj będzie miała sla. Zrobimy sobie telewizor.
Tu, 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 tu. Tu jest telewizor. Jakieś aesthetics roślinki. Tutaj będzie ta, ta. No i tak to wygląda. Jeszcze, Boże, co ja zrobiłam. Przepraszam, jeśli ten filmik będzie miał tylko osiem minut, ale no dosyć szybko to robię, bo się śpieszę. Ten karton będzie na resztę ciuchów. Hmm. Jakaś zabawka. Taki fotel, no fotela nie będzie miała jednak. Pamiętnik jej sobie czyta. I to będzie jej zakładka sobie tu. Ona po prostu będzie miała, to nie będzie, ona się nie będzie tutaj malować. Pyk. Pyk. Jakieś zadanie domowe pisała. A i czy chcecie powró- chcecie zobaczyć wyprawkę szkolną, bo w tamtym świecie Toca Life World tam dopiero będzie się zaczynać jutro szkoła. Znaczy, no za kilka dni, ale by, czy chcieliście zobaczyć po prostu jakiś taki poradnik? Przepraszam, że to biurko nie jest takie aesthetics, ale oni po prostu, pani im niby tak dała i ona nie mogła tego zdobić. Jeszcze nie zdobiła. Jej biały aparat, jej różowy aparat, ona ma dwa aparaty. Hmm. Ona będzie też szyła, więc maszyna do szycia będzie leżała. I jeszcze jeden aparat. Aparat teraz niebieski. Jeszcze mam tu takich, jeśli chodzi o... No nie mam jakichś takich. Tu to i kamera. Zawsze musi mieć kamerę. Dobra. Mm. Słowa chcę jej tutaj przykleić, bo to będzie y, takie. I y, dla osób, które mnie nie subskrybują, ale widziały, przeczytają, że lubię Gen Z. Nie lubię tak Gen Z jak kiedyś teraz. Y, w ogóle bo Karolina z mojej klasy, przepraszam osobę, jeśli mnie ogląda, ale nie powiem nazwiska. Nie chcę, przepraszam, że też cicho mówię, ale nie chcę bardzo głośno, po prostu mnie głos boli potem. No, gardło, nie głos. Zrobimy sobie jeszcze do łazienki, pójdziemy. I maski dwie będzie miała i z tego będzie wychodzić taka.
I różowy ręczniczek. Tak wygląda pokój. Będzie potem emo. Tu będzie pokój emo. Tu będzie pokój Sweet Girl oraz Sweet Girl oraz Cute Girl. Tu będzie In the Kid i tego Bad Girl. Więc papatki, sześć minut trwa, ale no mam nadzieję, że się podobał. Pa, pa.